Udostępnij to, a ukocha Cię każdy, komu muzyka na rolkach wycisza głos. Dodawanie muzyki w tle do mówionej rolki.
Ja nie kupuję wiesz kiedy? Kiedy nie wiem, co jest w środku, więc pokażę.
Teraz, kiedy próbujesz to robić, wyskakuje Ci takie dziwne powiadomienie anuluj wyciszenie utworu i nie można ruszyć dalej. Kiedyś to było proste, wchodziłaś w muzyczkę, wybierałaś sobie jakąś linię melodyjną, która ma lekko cicho grać pod spodem i wszystko wygląda dobrze do momentu, kiedy nie klikniesz przycisku gotowe, a potem dalej.
Ja nie kupuję wiesz kiedy? Kiedy nie wiem, co jest w środku, więc pokażę.
Kiedy klikniesz dalej, w efekcie cały Twój głos jest wyciszony, a muzyka dominuje nad całą rolką. Normalnie wchodziliśmy kiedyś w muzyczkę, potem szukaliśmy głośności i tam był suwak, a teraz nie ma suwaka, tylko anuluj wyciszenie utworu. Co ja mam anulować, jak ja nic nie wyciszałam? Dziewczyny Eureka, zobaczcie, gdzie oni to schowali. Łapiesz za film, przesuwasz w prawo i tam są schowane teraz dwie ikony. To jest ikona z przekreślonym mikrofonem, co oznacza, że dźwięk z filmu mówionego jest wyciszony. Musisz to teraz odkliknąć i dopiero teraz, kiedy naciśniesz na muzykę, będziesz widzieć suwak, gdzie możesz wyciszyć muzykę i dopiero wtedy wszystko gra.
Ja nie kupuję wiesz kiedy? Kiedy nie wiem, co
Kto by to wymyślił? <laughs> Follow po więcej takich fajnych.